Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna w maju, kochani. Dzisiaj mamy 1 maj, niedziela 2022 roku. Witam każdego Ciebie. Dziękuję, że jesteś, że subskrybujesz, że polubiasz. Na kanale, kochani, mamy tam już przesłanie na miesiąc maj i przesłanie na pierwszą dekadę. Także proszę wchodzić na playlistę, oglądać, słuchać. Na dziś, kochani, mamy runę Raido. Runa Raido. Runa Raido jest to runa ruchu, tak? Tutaj karta ta mówi, że pobudza nas do życia, tak? Nakazuje wyjść ze skorupy, z marazmu. Jeśli ktoś jest w jakimś smutku, to jakby pcha nas, żeby wyjść z domu, wyjść do ludzi, tak? Żeby nie leżeć na kanapie. Dzisiaj dzień sprzyja, jest niedziela, więc może fajnie wyjść na rodzinny spacer, czy samemu, czy z psem, tak? Bo to jest runa, która mówi o ruchu, tak? Dziś jest, tak jak wspomniałam, niedziela, możesz poczuć chęć do podróży, może być tak, że będziesz czuł tą energię, będziesz chciał właśnie gdzieś wyjść, czy wyjechać z rodziną, czy samemu, tak? Czy będziesz miał ochotę pobiegać, czy w domu coś poprzestawiać. No, wszelkiego rodzaju ruch dziś jak najbardziej wskazany. Runa będzie nas do tego pobudzała, będziemy mieli energię. Nie mamy się przejmować, kochani, bo na pewno to będzie bezpieczne, nic nam nie grozi, bo to jest bardzo pozytywna runa. Możemy też spodziewać się gości dzisiaj, tak? <laughs> Kogoś z drogi, albo ktoś, kto z domowników wcześniej gdzieś wyjechał, no i będzie wracał, tak? Karta tu podpowiada, żeby być uważnym, tak? Bo te podróże, które będą, chociaż najmniejsze jakieś, będą bardzo kształcące, bo jak wiemy, każda podróż kształci, tak? I każda rozmowa. Tu, żeby się nie obawiać, runa wskazuje, bo będzie bezpiecznie, tak? Karta też mówi, że może być podróż w siebie, tak? Taka astralna, nie? W głąb siebie, w głąb swojej duszy, co dla niektórych, więc karta tu mówi, idź i doświadczaj siebie, tak? Idź i doświadczaj siebie, ale też cudowności świata, tak? W jakim żyjesz, żeby zobaczyć zmienność, żeby zobaczyć stałość, kochani. Także taka to jest karta na dzisiaj. Ona też tutaj pobudza nas do realizacji planów, które gdzieś wciąż odkładamy na później, tak? Także jak ktoś wszystko robi, żeby czegoś nie zrobić, to może dziś jest wspaniały czas, wspaniała energia, żeby ruszyć z miejsca. I wyciągniemy sobie jeszcze Przesłanie od aniołka. Rachel, Rochelle. Słuchając głosu swego serca, przyciągasz do siebie dobrobyt. Czyli podróż w głąb duszy. Tak? Słuchając głosu swego serca, przyciągasz do siebie dobrobyt. Pięknej niedzieli, kochani. Zostawiam Was z energią runy Raido. Działajcie, wypoczywajcie, <laughs> wyjeżdżajcie, spotykajcie się z ludźmi. Dzień w ruchu. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.